Tak, tak, tak.
Jeżeli chodzi o tylną kanapę, dużo osób jeździło na tylnej kanapie?
Nie, nie, głównie jeździł tylko, tylko fotelik, tak sporadycznie.
Witam wszystkich.
Ale jak widać, już są zadbane są.
No tak, ładnie wygląda rzeczywiście.
Starałam się dbać.
Nie miał przebiegu, może mi pani przypomnieć?
Niewiele.
Niewiele. Aha, jest to, jest to jakiś parametr, który bardzo
Ale możemy sprawdzić.
Piesek już jest z tyłu.
opisuje nam auto, ale to przede wszystkim się sprawdzi.
<laughs> Widzicie?
sto dwadzieścia cztery tysiące. Jak patrzę na wnętrze i elektryka, dość ładnie wyposażony.
No, tylko ja nim jeździłam, także bardzo, bardzo wygodne siedzenie.
Komfort podróżowania za, za kierownicą?
Z tym samochodem wiążą mnie tylko i wyłącznie miłe i sympatyczne emocje i wspomnienia.
Weźmy sobie chwilę.
Fren, siemano.
Oczywiście nie ma pewności, czy wypada Mercedesowi pod maskę zaglądać.
Hmm.
Jak właścicielka pozwala, to zawsze można.
Tak? Aha, no to, no to nie mam
Proszę bardzo.
Kolejarze się odezwali.
Super, że się tak pod maskę i ma się świadomość, że pod tymi wszystkimi plastikami drzemie zwykły dwulitrowy diesel.
Włączony. Chyba B W E jedzie
Jak pani spędziła wrażenia w sensie jaki zostanie chyba to auto?
do Warszawy.
Ja z dużym smutkiem się z nim rozstaję, no ale
Puścimy szybkiego, czyli chyba B W E mi się wydaje.
Jeżeli dla pani wrażenia jazdy tym samochodem są bardzo pozytywne, to chciałbym się przekonać, czy tak właśnie przekonać się siedząc za kierownicą.
Michał Kowalczyk, pozdrawiam.
Ostatnie pytanie w takim razie, czy mogę ja prowadzić samochód?
Nic mi się nie stało, ale to miało się stać.
oczywiście, ale ze mną na pokładzie.
Nie chciałbym, żeby było inaczej, zapraszam serdecznie. Wydaje się, że to będzie wypadało dla dziesiątki
Weź sobie udział w konkursie, co to za, co za konkurs?
To wszystko możliwe.
O proszę, pierwsza informacja w zwrocie o układzie hamulcowym. Powiem szczerze, jak podszedłem do samochodu, zanim pani podeszła, to tak rzuciłem sobie okiem i rzeczywiście widać było, że tam hamulce
Postanowiłem tą różę przerobić w szkle na U S B, bo te baterie jednak się wyczerpywały.
Takiego zeszło mi z głowy pamiętanie o ważnych i istotnych rzeczach, o których nie muszę się po prostu martwić. Jakby to powiedzieć?
Eee, wprost? To jest najprostsza droga prowadzenia.
Nie wiem, tam gdzieś tam jest, gdzieś tam.
Jak kobieta jeździ autem, to jeździ nim do tej pory, aż coś nie zepsuje.
Przed rokiem było.
Paweł już wypatrzył Jaguara w miejskiej dżungli. O, dzień dobry. Witam, Paweł Miszta.
Kogoś napisałem na, na, na Messengerze i tego.
Zacko, nie?
Zapomniałem.
Taki samochód z tym przebiegiem jest z tego
To chodzi o nawiązanie do tej, tej maskotki, to tam z tyłu jest.
pierwszy właściciel, tak?
Tego.
Tak, tak.
Ptaszka, Putina.
W salonie u nas tutaj w Polsce, tak? Tak.
Tą różę podłączyłem pod U S B, no trzy wolty musi być zasilana, a do, podałem pięć i się spaliły niebieskie diody. Zostały białe.
Samochód wystawiłem
To jest to róża. Dwie, dwie białe diody zostały z tych wszystkich, bo niebieskie mają za, za, za duży prąd dostały. To było opornik mi wlutować i dopiero, dopiero podłączać pod U S B. Obciąłem kabel, wtyczkę i tego. Przelutowałem zamiast baterii, bo baterie to się wyczerpują. Cześć i czołem, kluski z rosołem. <laughs>
Tego trzeba będzie na pewno zmienić filtry i oleje.
Jasna tapicerka.
O, trzyma Regio.
Pachnie nowością.
Tylko ja z żoną jeżdżę.
Gdzieś na zdjęciu u mnie jest na tym, na Facebooku.
Dzieci nie ma, psów też, zwierząt.
Nie masz mnie na Facebooku?
Z tyłu teoretycznie nikt nie siedział.
Jest podłączone, nie chcę się jeszcze rozłączać tego.
No z tyłu faktycznie.
Zasuniemy tą maskotkę.
To w ogóle chyba nie, nie jeździ.
Kolejowy Yahoo, pozdrawiam.
Jasna tapicerka nie jest dla każdego. Morów w tym samochodzie się nie odnajdzie.
A skąd jesteś?
Jakieś tam trzy serwisy to standardowe pewnie, tak? No bo, bo tutaj raczej nic nie stacji autoryzowanej.
No tak, oczywiście.
Nic nie było na tak naprawdę. Nie wygląda źle, no co tutaj dużo oglądać. Z zewnątrz widziałem go, jakąś tam małą gniotkę dopatrzyłem, tylko jedną.
No to jak to przy supermarketach, no tak bywa.
A, zbyt... Zapominam po prostu, że wiele osób się to odzywa.
Koło dwadzieścia dwa. To solidne koła, dwudziestki, takie małe niby.
Ten Yahoo się skojarzył coś z kimś ze Śląska, ale to inaczej.
Zniknęło, powiem szczerze, w tej dziurze.
W Białogardzie nie byłem.
Myślałem, że to osiemnastka albo dziewiętnastka. No to kawał, kurde, koła. Nie ma co oglądać z zewnątrz, trzeba się przejechać. No dobra, to co, może się przejedziemy.
W końcu trzeba się po Polsce przejechać, bo już dawno nie jeździłem.
Tutaj jeszcze mogę prowadzić?
Od, od, od września.
O, to super. Do negocjacji mam tylko jedną małą gniotkę.
Września ostatni raz pociągiem przejechałem za darmo jeszcze do wyjazdu. Dzień bez samochodu, <laughs> Mazowiecki. A później już nie jeździłem.
Idziemy się, zobaczymy, jak to jest.
Trzeba się pokusić. Wydaję na różne głupoty, a na podróże nic nie wydaję.
Wygląda dwa razy dwieście siedemdziesiąt chyba, nie?
<laughs>
dwieście pięćdziesiąt, tak podejrzewam.
Czyli dopiero do maja będę spłacał pewne rzeczy.
Jeszcze wtedy wyżej.
Przylwem.
Jeszcze wyżej. Auto po dwóch latach straciło ponad stówkę, dlatego handluję używane auto.
Okej, czyli nawiązujemy do dachu, do lusterek, to co jest sformowane, nadal będzie błyszczące, a rysa satynowa żeby się rozróżnić.
A piwko wypiłem. Ja dzisiaj kupiłem ten izotonik.
To się nie będzie zmywać, będą chowane akcenty i będzie wyglądać dobrze.
Też wypiłem. Już mi się będzie chciało pić. Cztery piwa wyżłopałem. W tym dwa w ciągu jednego dnia, tak mi się pić chciało jakoś.
Euro Super Days, a w nich pięćdziesiąt złotych za każde wydane pięćset i tylko do czwartku super rabaty. Piekarnik Electrolux tysiąc dziewięćdziesiąt dziewięć, płyta
No, z tych rolników to było, z to było bardzo dużo. Palizeuszek, jak tam w porządku.
Kiedy oszczędzam, balansuję między tym, na co odkładam, a wydatkami.
Baziliusz. Pewna nazwa.
Swobody ruchu.
Co, od czego to jest?
Dlatego mam konto oszczędnościowe w banku P K O S A.
Coś przyleciało, może U P S nad nami przyleciał.
Załóż konto Przekorzystne z kontem oszczędnościowym na wysoki Nie płać za konta, przelewy w aplikacji PeoPay i wypłaty złotą kartą do konta ze wszystkich bankomatów.
Siema Łowiczak, pozdrawiam. Siema.
Bank P K O S A.
Mikołaj z Sosnowca. <laughs> Byś mnie oprowadził. Żebym nie pomylił, chyba tak, tak. Ten jeszcze jest.
Przepis na bliskość. Barilla.
Miłość w gestach.
No ja wczoraj dostałem w ostatniej chwili wiadomość, w ciągu dziesięć minut od przyjazdu, że, że jedzie, jedzie Czesio z husarzem na Warcie. Odczytałem to, bo, bo nie, nie tego, nie. Wyciszyłem telefon i nie zauważyłem tego.
P R zero jeden. Poznaj świat.
czterdzieści siedem będę miał w tym roku, we wrześniu.
Pierwszy numer tylko cztery dziewięćdziesiąt już w kioskach i na kolekcja lokomotywa kropka p l.
Odkurzacz Dyson V piętnaście Submarine ma potężną moc ssania i funkcję aktywnego mycia. Nowa elektroszczotka usuwa uporczywe plamy i zabrudzenia. Technologia Extraction Plate zapobiega nadmiernemu namoczeniu podłogi, pozostawiając ją czystą i lśniącą.
No, tylko już sporo tego Czesia widziałem, też byłem w kabinie kiedyś.
Sprzątania. Jedno urządzenie i cztery elektroszczotki do dokładnego sprzątania.
Co sądzę o Kęszycach? Nie, nie znam tej miejscowości, tylko przystanek kolejowy.
Ssanie Dyson z funkcją aktywnego mycia. Kup bezpośrednio w Dyson.
Od tego, co tam z tyłu jest. <laughs> Putin. Chuja Putina. <laughs>
Kiedy to zobaczysz, nie zgodzisz się na mniej. Zadbaj o efektywność energetyczną swojego domu z nowymi oknami dachowymi Velux. Velux. Tajemnica wyjątkowego smaku i niezwykłych chrupkości jest w kotle. Chipsy w kotle prażone. Przysnacki. Dobre, bo nasze. Trenować możesz wszędzie, bo cały świat to siłownia.
Nie wiem, kiedy będę gotował.
Ćwicz gdzie chcesz, a wysokobiałkowy Bakoma Man zapewni ci proteiny dla twoich mięśni.
W Redzie nie, nie byłem.
Konkretna porcja białka i nowość Bakoma Man skyr do picia. T-Mobile będzie nowe, wiedzie bardziej. Internet nawet dziesięć.
Tytuły mają przyciągać ogólnie. <laughs> I kasa, kasa, kasa. <laughs> Chociaż nie ma takiego znaczenia teraz może, bo, bo i tak mi wypłacą maco i tak. Jedzenie różne, trudno powiedzieć co najlepsze. Teraz zrezygnowałem trochę ze słodyczy, ograniczyłem do, do cukiereczków takich a la tic-tac.
Promocji drugi produkt czterdzieści procent taniej. Carrefour. Tańsze.
I musli czasami, o jeszcze.
Domestos.
Tak to albo banana sobie zjem na śniadanie,
Góry nogami. Świat walki z zarazkami.
albo orzechy, słodyczy.
Nowy Domestos Power.
Mam troszkę nadwagę, także warto by to zrzucić trochę.
Zabija zarazki w najtrudniej dostępnych miejscach.
Przykład gotowe pierogi do mikrofali były. Obiad z kapustą i grzybami.
Powerful. Nie do zatrzymania. Smolasty ma to.
Jakieś piętro było, bo, bo była kładka. Jak nie ma kładki, to i piętro niepotrzebne.
To.
Teraz pewnie jest tak, że ludzie kupują bilet w internecie i idą prosto na pociąg, także nie czekają tak długo jak dawniej, ale jak się pociąg opóźni, to dobrze jest gdzieś się schronić. Kiedyś się podróż zaczyna od kupna biletu w kasie.
Chyba że był miesięczny teraz. Były dwie kasy pewnie jakieś czynne chyba, no, może trzy nawet były.
Masz absolutne wrażenie jechania czymś niesamowicie fajnym. Tyle seksu w sobie, aż się chce tym jeździć. Stylowy, fajny, nowoczesny pokaz.
A bilety też nie są tam tanie, na ten do Turkola.
Jadą wcielone. Widać, że ma moc, brzmi jak potwór. Nowy program. Najlepsze sportowe samochody.
No trzeba na stojąco, <laughs> albo na walizce usiąść, jak się ma dużą walizkę.
trzydzieści w T V N Turbo.
Bo tych miejsc do siedzenia to rzeczywiście jest tam mało.
Mały, żwawy.
W tej poczekalni.
To nie
Trochę więcej jest tam, przy, wyj- znaczy przy wyjściu jest, znaczy ten, trochę miejsce się zrobiło tam, ale w stronę tego tunelu, bo tego nie było akurat tej części. Ale mimo wszystko ta poczekalnia jest, jest ograniczona. To może powstaną jakieś, jakieś cuki, te kawiarnie, może coś, lokale gastronomiczne, coś w tym stylu, może wynajmą, no to będzie jakieś miejsce znowu do siedzenia. Przy okazji coś zjeść.
trzynastej w T V N Turbo.
Głowy ryb nie, ale dzisiaj rano ryby, makrele w galarecie zjadłem.
Silnika sprawdzimy to oscyloskopem, bo tak jest szybciej, łatwiej i najpewniej. Spróbujemy naprawić.
A gorzej zimą jest, jak wieje, albo go, latem, jak, jak słońce praży, to tam klimatyzacja na pewno będzie i będzie przyjemnie chłodno w dworcu.
Zobacz, jak pracuje się w warsztatach z prawdziwego zdarzenia.
Na peronach też są ławki, tylko że musi być pogoda dobra do siedzenia.
trzeciego marca w T V N
W restauracjach nie, nie, nie chodzę po prostu. Jakoś nie. Byłem w Senatorze, o, takim, który oferują tam, ale to, to znajomy mi zafundował obiad akurat, litewski taki.
Płać za konta, przelewy w aplikacji PeoPay i wypłaty złotą kartą do konta ze wszystkich bankomatów.
<laughs> Nie, to no, kupiłem normalną z, z znanego producenta, znaczy się tego.
Miałem tyle opcji, jak mogłem wybrać tylko tę jedną?
To nie jest jakaś robota <laughs> do morozu.
Mógł wybrać jeszcze jedną, no może dwie. Człowieku, nie rób tego Kasi. Co? Co do tego ma Kasia? O czym ty gadasz? No szyję, na którą postawiłem. Luz. Betclic ma opcję
Do pizzy to nie mam za bardzo. Zawsze ją przepalam.
Kiedy krzyczał głośne tak do Betclic, wprowadził opcję edytuj zakład, która pozwala dodawać kolejne zakłady na konto.
Tak jest Putin z tyłu.
Przed nami Ile kosztuje teraz Big Mac?
Jak to woli być Tusk. <laughs> dwadzieścia osób ogląda.
Big Mac i frytki za piętnaście złotych?
Może, może sobie posłucham poczty głosowej.
Nasza finalistka. Odkryj Big Maca. Teraz Big Mac i frytki za piętnaście złotych.
Cytrynę kiedyś jako dziecko coś takiego jadłem. <laughs> Ale zaraz będę kupował chyba cytryny, bo mi się kończy taki dodatek do herbaty. Zrobiłem z pigwowca. Już się kończy, zacznę kupować albo cytryny, albo jakiś syrop.
Śmigać.
jedenaście wiadomości.
Na porównywarce Muvi kropka p l. Wchodź sąsiad na muvi kropka p l.
Słucham to, zobaczymy. A przy okazji sobie to nagram.
Nie no, coś, coś nie jest. Trzeba robić czytnik kart tutaj w aparacie. Posłuchamy sobie co? Ojej. Co za pierdoła. Nie wiem, posłuchać co, co się z aparatem dzieje. Nie no, kurwa karta się spieprzyła w aparacie. Chciałem coś nagrać. Ja pierdykam. To gówno. Jeździłem dzisiaj też po, do Bobrownik pojechałem, ale deszcz się rozpadał. O. Zrobić. Posłucham teraz zadzwonię na pocztę głosową. Zobaczymy jak...
Masz cztery nowe wiadomości. Wiadomość od numeru siedem, trzy, siedem, osiem, trzy, siedem, sześć, zero, pięć. Wysłana dwudziestego pierwszego lutego o godzinie dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt jeden.
<laughs> Co za głupol.
Aby oddzwonić do nadawcy ze swojego numeru telefonu, wybierz jeden. Wiadomość od numeru jeden, siedem, jeden, cztery, siedem, zero, siedem, trzy, trzy, pięć, zero. Wysłana dwudziestego pierwszego lutego o godzinie dwudziestej pierwszej czterdzieści sześć.
Dwa. Jeden.
Zastrzeżonego. Wysłana dwudziestego pierwszego lutego o godzinie dwudziestej pierwszej czterdzieści dwa.
Jakiś kod był.
Hej Daniel, długo się zastanawiałam, czy by ci to powiedzieć, ale ja się w tobie zakochałam, ty mi się podobasz, jesteś mega hot i chciałabym się z tobą umówić. Ogólnie to ja mieszkam też, tak jak ty, na osiedlu Strażnickiego.
Ciebie. Codziennie przychodzę pod twój blog, zobaczyć, czy jesteś. I widziałam cię kilka razy. Przyznaję, że nawet kilka razy robiłam igraszki domowe tobie. Ty mi się mega podobasz. Chciałam, chciałabym się z tobą umówić.
Jakiś pedał.
Kiedy byś chciał, możemy w Kauflandzie się umówić na na, na te, no, na kulkę masującą U S B.
<laughs>
Albo
Co za debile.
no, na masowanie i tak dalej. Wchodzisz w to? Chciałabym ci powiedzieć, kocham cię.
Pedale jeden.
Aby oddzwonić do nadawcy ze swojego numeru telefonu, wybierz jeden. Aby odsłuchać po zastrzeżonego, wysłana dwudziestego pierwszego lutego o godzinie dwudziestej pierwszej czterdzieści.
Oddaj rękę!
Aby oddzwonić do nadawcy ze swojego numeru telefonu, wybierz jeden. Nie masz nowych wiadomości. Aby
Wystarczy. To są, co, co niektórzy mają z was poczucie humoru, jak widać. Jak słychać w zasadzie. Nagrałem to i będzie to filmik na YouTubie. <laughs> Będzie dużo wyświetleń. Jak mnie szanujecie i pokażę wszystkim. Proszę na, na, na tym. Jesteście tacy jak ten, chuje. <laughs>
Przetestowany i elegancki stał się kontynuatorem tradycji modeli W sto dwadzieścia trzy i W sto dwadzieścia cztery, najtrwalszych w historii marki.
T V N Turbo włączyłem.
Za taki egzemplarz możesz od stu dziesięciu do stu siedemdziesięciu tysięcy złotych.
A skąd ten Mateusz? O, nie pamiętam. Z Dęblina czy? Czy chyba bezpośrednio się tam do, do, dojechać do Łowicza.
Zrobię wszystko, żeby atrakcyjny Jest takie czarne, czarny środek, czarne zewnątrz. Nie do końca mi się to podoba, dlatego wymyśliłem sobie, że zmienię kolor, to chcę okleimy. Wybiorę fajny, mocny, czerwony kolor, żeby podkreślić jego troszkę sportowy temperament i jednak to, że warto jest dużo pieniędzy.
O, koło. No to jest prosta, to akurat pociągiem jest e, prosta droga do
Milion.
Badam z przyjemnością sprawdza, jak łatwo
Łowicza. Gałczyński, ten Zielonogórzanin, Lubuszanin, Warta.
O, czyli taki standard jest
Są, są dużo bardziej skomplikowane, na przykład do Tarnowa chciałbym pojechać, czy do Bochni, no to tam jest skomplikowane przesiadki. Są do, do Warszawy trzeba później przesiadać się do, czy do Krakowa, czy ewentualnie z Łowicza do Rzeszowa i później z Rzeszowa do Tarnowa, tam chyba też takie możliwości widziałem.
Łódź całkiem fajny. Teraz Plac Wolności oni go otwierają po przebudowie. Bardzo ładne miejsce zrobili tam, bo taki beton był, tramwaje były po, po obu stronach, teraz po jednej stronie tylko tramwaje. Modernizują trochę tą Łódź ogólnie.
Mieście zabrać do tego samochodu nie sprawdzę.
Inwestycja kolejowa, takie metro można powiedzieć łódzkie powstaje, kolejowe.
No widać, chyba kamerę widziałem, że
Tarcze T B M wiercą pod, pod, pod miastem. Tunele, jeszcze jeden tunel, kolejny tunel powstaną do kolei dużych prędkości.
no, no, to nie będziemy jeździć, bo to jest ruch ruch
I stacja Łódź Fabryczna już nie będzie ślepą stacją.
nie wiem, to nie
Wszystko się opóźnia, jak, jak wszędzie. U nas w Łowiczu jeszcze barierek nie ma przy torach zrobionych.
Hamuje.
Ani wszystkich ekranów chyba jeszcze na stacji.
Pogadamy, skoro nie cenie. Te kurwa cztery pięć koła to będzie, będę zadowolony.
Dziwi mnie pod wiaduktem, szczególnie dla, dla bezpieczeństwa powinno być tymczasowe płot jeszcze.
I co, no pasuje mi, oprócz czterech.
I stacja informacji pasażerskiej pod koniec kwietnia mają uruchomić.
sto czterdzieści dziewięć wystawione to może
Ciekawe, czy się uda. Mam wrogie, może czasami się zdarza, to tam coś, jakieś uprzedzenia do niego, do kogoś.
mało. No słuchaj, ja płacę gotóweczką, czy to klienci, to leasing, to kredyt, to się zawsze zejdzie.
Niektóre osoby już tych nie żyją, pewnie już tam w dzieciństwie tam ktoś chciał wsadzić do domu dziecka na przykład.
No, zróbmy na pół, do sto czterdziestu pięciu i co, zabieram.
Może emerytowani, że już nie żyjący sędzi, sędzi, sędziny z sądu dla nieletnich przed trzydziestu czterdziestu lat.
sto czterdzieści pięć. Pasuje.
<laughs>
sto czterdzieści. No dobra, to idziemy załatwiać.
Czy wrogie może nie, ale ciężko mi jest zżyć z osobami upośledzonymi.
Jaguar I-Pace z dwa tysiące dwudziestego roku jest
I nie mam bardzo cierpliwości za bardzo i przez to może być takie wrogie, ale, ale nie.
cztery razy cztery. I-Pace to najmniejszy S U V Przesadzie można nazwać Osiągi i komfort jazdy to przy niewielkich rozmiarach mocna strona.
Dlatego nie, nie lubię takich miejsc jak dom samopomocy na przykład. Wrogie też mają trochę nastawienie do pewnego Emila tutaj z Łowicza, Jamarotto.
Zapłacić od stu pięćdziesięciu
On się zaczął dziwnie zachowywać. Był dobrym kumplem do dwa tysiące ósmego dwa tysiące jedenastego, a później zaczął się psuć kontakty z nim.
Nie nastawiam się na szybką sprzedaż, to jest to rzadki model, ale widać, że można na nim zarobić, dlatego go kupiłem i łudzę się, że
Jak on podjął pracę stałą, to zaczął, zaczął mi to, zaczęła się zawiść.
ile to można robić.
Jeśli chodzi o złudzenia, to Przemek chce się
Zaczęło się śmianie na zwyczajnych rzeczy, nawet coś tam wstawiam zwyczajnego, nie, nic śmiesznego, on się
warsztacie.
Zanim otworzę silnik, rzucam się na to auto, bo chcę jak najszybciej obejrzeć i wiedzieć, czy trafiłem, czy poległem.
śmieje z tego. Lekceważy.
Naprawdę niewiele może mnie tu zaskoczyć. Samochód jest świeży.
Nie wiem. Człowiek przytłuszczy.
Jak widać, wszystko w zawieszeniu jest tak naprawdę ciasne.
Że jeszcze rower, roweru nie połamał. Rower nie będę wygadywał ludzi.
Spięte. Jeżeli z tyłu nic nie nawala, to jest bardzo skrzynia biegów, czysteńka, jak nowa.
Głupio. Ma jakąś chorobę po prostu. Ale nie psychi- psychiczną to nie wiem, ale ma jakąś ogólnie chorobę.
Ekran to samo. Czysteńki. Łosie, manżety, wszystko w stanie idealnym.
Umyj zawiechu. Jasne.
A może mieć coś, coś podobnego jak moja koleżanka, która zmarła w wieku czterdziestu, jest około czterdziestu lat, czterdziestu dwóch, już nie pamiętam.
Inwestycyjnie to tył, nie tak jak na obawie, siatki będzie zrobione. I wtedy zacznę kminić, co zrobić z nim jeszcze.
Paweł wjeżdża Jaguarem na podnośnik.
Blue Homle. Witam. Blue Homie, Blue Homie.
Obejrzę sobie go pod spodem. Człowiek jest tak zabudowany, że
Historia z moim kanałem w dwa tysiące siódmym roku się zaczęło wszystko.
mam widok
Wpisałem w wyszukiwarkę P K P.
złego zapatrzenia.
Zacząłem oglądać filmy z pociągami i sam zacząłem tworzyć tam. Początkowo pociągów może nie było za dużo, ale tam były jakieś ciekawostki.
Klocki są dosyć świeże.
Różne tam yy, bijatyka na meczu, jakaś tam jakieś takie dziwne filmy były.
Wystarczy przemyć, delikatnie wymienić oleje i po sprawie.
Przemek ma w planach poważniejsze działania.
Jak zobaczyłem, ile w zamówieniach K F Komputer kosztują części,
To strasznie sami. O, dzisiaj jest dzień walki z depresją. Czasem mam takie nastroje troszkę, troszkę jakby depresyjne. Znaczy nie chce mi się, lenistwo takie jest może. Nie to, że mi... Po prostu lenistwo, muszę się przełamywać. Za każdym udaje mi się czasem przełamać. Żeby na przykład z kimś napi- kogoś napisać, na przykład na, na Messengerze, to nie zawsze mi się chce, a czasem się przełamię i napiszę. Chyba że cokolwiek zrobić w domu, to też nie zawsze mi się tak chce po prostu od razu.
mogę zacząć składać.
Czasem coś czeka na zrobienie przez dłuższy czas, dopiero się w końcu przełamuję i to robię.
W życiu nie myślałem, że się będę stresował. Miałem
Ty, Michał, jesteś we Wrocławiu teraz?
pociąg. Zacisk. Trzeba przyznać, że malutki to on nie jest.
No jest, jest trochę tego.
Wyrywam folikę, żeby powierzchnią klejącą włożyć klocek w stronę.
Coś tam coś pisze.
Klocki włożone, blaszka włożona, zawleczki wbite.
Taksówka czeka pod adresem.
Wszystko jest w porządku, tak naprawdę mogę zabierać się od razu na drugą stronę.
Paweł z uruchomił stalowy serwis.
W takim samochodzie trzymam
Na telefonie oglądasz, czy na kompie?
olej, tak jak zaleca, oczywiście filtry oryginalne i wszystko.
Aleksander Tarkowski. Ja już o to pytałem kiedyś, mam kumpla Sylwka Tarkowskiego z zawodówki, z podstawówki też zresztą. Jakaś rodzina, czy nie?
Zostawię spust otwarty, z racji tego, że będę odkręcał filtr oleju, to jest to.
W Kocierzewie miał rodzinę chyba. Też.
Filtr jest umiejscowiony na podszybiu, jest mało miejsca, ciężko odkręcić. Jest wkład filtra.
Sylwek miał trochę z matką, trochę problem miał, była po udarze, coś takiego, w końcu zmarła. Jego kota ma. Dostał od kogoś.
Teraz zajmę się pozostałymi filtrami, bo samochód mam na dole.
Gry kolejowe raczej nie. Coś do gier w ogóle nie mam, tylko takie, takie zręcznościówki, takie, takie może zabawki.
Powieszę ręce na samochód potrzebował.
Na AliExpress są takie różne pod... pirackie skarby. Tam jeszcze Merch Boss, ale to takie układanie czegoś. Taki piesek, nazywa się Putin.
Zakręcę korek pustowy, założę osłonę i zaleję go olejem.
<laughs>
Za filtry i olej Paweł zapłacił siedemset pięćdziesiąt złotych.
Dlatego tytuł jest live'a taki.
Dodatkowe zadanie według
<laughs>
Zenek przechodzi na zdecydowanie wyższy poziom wydatków.
Z góry zakładając, że w samochód muszę zainwestować, dlatego przyjechałem do chłopaków auto to inwestycja w ładny kolor, a na pewno zwróci się z dużym zyskiem.
Tylko że pewnie nie będzie zarabiania za bardzo na tym, przy takim tytule. <laughs> Zauważyłem właśnie, że co takie kontrowersyjne treści wrzucam takie, no to to już zarab...
Potrzebujemy zrobić? Potrzebujemy zmienić kolor tego samochodu. Ładny, czerwony, nie taki góry, bo teraz jest czarny środek, czarny zewnątrz.
Plus trzydzieści. Halo!
Trochę mi ta estetyka nie pasuje.
Komuś się nudziło. Plus trzydzieści dwa.
Ubzdurałem sobie czerwony, ale dlaczego nie? Takie auto w czerwonym kolorze musi chwytać za oko.
Taksówka już czeka pod adresem.
A pomysł jedyny ma.
<laughs>
Ja bym najchętniej chciał wiesz co, jakiś prosty, normalny, czerwony
Nie, wrogiego to nie mam, chociaż jak Paweł coś tam mi na...
Czerwony, czerwony zrobisz patyny, najbardziej czerwony czerwony będzie ten jeden.
Paweł coś tam czasem napisze głupiego, to, no to się zdarza, to zdarzało mi się jakieś myśli złe, ale już przeszły.
Dobra, to przyjmijmy, że tego, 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 cholera jasna, chrom.
Nie wspominaj o nim, bo Paweł sobie nie życzy tego.
Na takim czerwonym chrom może wyglądać słabo. Dobra, to jeszcze jedna kwestia. Te chromy to zostawiam. E, jak najbardziej możemy je zakleić e, na czarno i tak samo jak czarny dach zawsze wygląda dobrze.
Nie, to w ogóle jest inny kraj.
Jeżeli taki ładny zakleić na czarno, tak jak dach i lusterka, to będzie to rewelacyjne rozwiązanie. Pytanie jest, co zrobić z atrapą? Jak to pójdzie wszystko na czarno, to ten znaczek zniknie razem z atrapą ze wszystkim zapachem.
Belgia. Plus trzydzieści dwa, czterysta osiemdziesiąt dziewięć.
To, co jest teraz satynowe, matowe, zaklejamy czarnym satynem, a to, co jest podchromowane, poklejamy czarnym pałeczkiem, tak jak mistrz w otuszy.
A to mi się podejrzewam, że to jest jakiś serwis internetowy.
Matowany czarny na grillu? Będzie dobrze. To się nie będzie zlewać, będą zachowane akcenty i będzie wyglądać dobrze, już to sprawdziliśmy.
Gwiazdki zrobiłem.
Czas pracy? cztery pięć dni roboty.
Znowu się...
Długo. No dobra, nie jest niestety tak.
Halo!
No teraz zastrzelą mnie pewnie ceną i zaraz okaże się, że zrywamy połowę z pomysłu, ale
On się nudzi. Dobra, trzeba będzie wyłączyć telefon. Dobra, kończymy, bo zaraz będzie
dobra, czyli sumarycznie. Koszt Koszt około dziewięć, dziewięć i pół tysiąca netto.
dobranoc.
Znaczek okleja.